Dzień dobry, witam Was, drodzy Państwo, w kolejnym podcaście Wrestling News. Dzisiaj omówimy sobie wiele różnych ciekawych i fajnych tematów. Dzisiaj akurat jestem ja, Kasper Szpak, i to będzie coś naprawdę ciekawego i mam nadzieję, że te informacje Wam się przydadzą. I bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Przez ostatni miesiąc byliśmy świadkami wielu powrotów, między innymi na SmackDown Sheamusa, Johna Morrisona czy braci Usos oraz na Raw Big Show'a oraz obecnego mistrza WWE Brocka Lesnara. Za niedługo Royal Rumble, a to oznacza, że to świetny moment, aby wykorzystać jakieś gwiazdy, zrobić jakieś powroty, aby uczynić Royal Rumble match czymś wielkim. I pytanie brzmi, jakie mogą pojawić się powroty na Royal Rumble? Pierwszym powrotem, na który długo czekają wszyscy fani WWE, jest oczywiście powrót wielkiej gwiazdy Rated R Superstar Edge. To będzie coś niesamowitego. Widzieliśmy na SummerSlam, jak robi Speara Eliasowi. Poza tym w ostatnim Wrestling News już o tym mówiłem, że może powrócić. Nie powrócił na Raw, niestety, ale możliwe, że po prostu nie dał rady. Ale teraz jest właściwy moment, aby właśnie na Royal Rumble był jego powrót. Następnym powrotem jest powrót AJ Lee, dwukrotnej albo trzykrotnej mistrzyni Divas Championship. To ona jest jedną z najważniejszych kobiet w historii kobiecej dywizji. Doskonale o tym wiemy. A jakby tego było mało, jak nie AJ Lee, to jeszcze jest jej dawna przyjaciółka oraz przeciwniczka Paige, która także możliwe, że pojawi się na Royal Rumble. Jakby tego było mało. Jednym z powrotów, o których wiele myśli, jest powrót Bookera T, co nie jest potwierdzone, ale to jest Royal Rumble. Na nim może wszystko się zdarzyć. Oraz wisienka na torcie, czyli powrót najlepszego na świecie CM Punka. Długo wyczekiwany powrót. Na to czekała ogromna grupa ludzi i możliwe, że to jest właśnie ten moment. Ten moment, kiedy najlepszy na świecie CM Punk powróci i usłyszymy The Cult of Personality. To będzie coś niesamowitego, zwłaszcza dlatego, że czemu nie? CM Punk jest ostatnio blisko z WWE, podpisując kontrakt z Fox, więc czemu by nie wrócić? Czemu by nie zrobić wielkiego show, które pokaże, że CM Punk jest naprawdę wielką gwiazdą i nie można o nim zapomnieć.
Mówiąc już o Royal Rumble, nie zabrakłoby jakiegoś wywiadu z gwiazdą WWE. Oczywiście chodzi mi o fenomenalnego AJ'a Stylesa. Pamiętajmy, że to właśnie on zadebiutował na Royal Rumble. Był to jego pierwszy i jednocześnie ostatni Royal Rumble match w historii. W wywiadzie powiedział, że chciałby jeszcze raz powtórzyć ten fenomenalny moment w jego karierze i z chęcią znowu wziąłby w nim udział. Czy to oznacza, że pojawi się na nim? Pewnie tak. Ale ważniejsze pytanie brzmi, czy to on wygra Royal Rumble match i zawalczy z obecnym mistrzem WWE Brockiem Lesnarem na WrestleMania? To ostatni moment dla AJ'a, zwłaszcza że jego kontrakt za niedługo może wygasnąć. A właściwie nie może, bo wygaśnie, jego kontrakt dobiega końca, a to oznacza, że to jest naprawdę ostatni moment dla AJ'a, żeby stać się tym mistrzem WWE po raz trzeci raz, mieć ten tytuł z około 2 miesiące i wyjść z klasą z tej ogromnej firmy, jaką jest WWE. Kolejną wiadomością w dzisiejszym podcaście jest niestety smutna wiadomość, ponieważ jedna z legend wrestlingu zakończyła swój żywot niedawno. Zawodowy zapaśnik Steve Gillespie, znany lepiej pod pseudonimem Dr. Hannibal, został znaleziony w swoim samochodzie martwy. Miał zaledwie 56 lat. Obecnie nie znamy przyczyny jego nagłej śmierci. Każda śmierć wrestlera to ogromna strata, więc ty, drogi widzu, jeśli to oglądasz i chcesz pokazać, że doceniasz ciężką pracę tego zawodnika, wystarczy, że poświęcisz przynajmniej 10 minut na oglądnięcie jednego pojedynczego filmu. A teraz przejdźmy może do mniej tragicznego tematu. Zaczynajmy. Kolejny wywiad i kolejne informacje. Cain Velasquez wziął udział w wywiadzie dla Cultaholic. Powiedział w nim o pracy z Reyem Mysterio, która była bardzo dobrym momentem w jego historii. Zasugerował także o dalszej rywalizacji jego z Brockiem. Czy to oznacza, że wystąpienie Velasqueza na Crown Jewel to nie był jednorazowy pokaz dla samych pieniędzy? Otóż możliwe, że nie, ponieważ WWE postanawia zrobić coś dużego z Velasquezem. Ma na niego jakieś plany. Przynajmniej tak mówią zdobyte przeze mnie informacje. A wy jak myślicie? Czy to tylko zwykłe spekulacje, które okażą się być nieprawdą? A może właśnie Velasquez okaże się wielką gwiazdą WWE? Cóż mogę powiedzieć? Pożyjemy, zobaczymy. A już przejdźmy do następnego tematu.
Kilka miesięcy temu byliśmy świadkami powrotu Braya Wyatta w nowej odsłonie. The Fiend zdobył ogromną rzeszę fanów, mimo tego oprócz wsparcia po stronie widowni otrzymał też falę hejtu. Na jego Instagramie pojawiły się teksty typu WWE cię zepsuło, jesteś skończony, bądź jesteś nudny oraz że nie cierpią jego meczów. Wyatt w końcu nie wytrzymał i wypowiedział się bezpośrednio w stronę fanów, mówiąc: Nie macie pojęcia, jak prosty, bezmyślny komentarz w mediach społecznościowych może bezpośrednio wpłynąć na osobę, do której go wysyłacie. Po czym dodał: Negatywność w naszym świecie jest zadziwiająca i mentalne zdrowie cały czas spada. Gdy skończył swój post, poprosił jeszcze ludzi, aby byli dla siebie milsi, bo może to komuś uratować życie. Nie wiem jak wy, ale ja się z nim zgadzam. A co wy myślicie o jego wypowiedzi? Napiszcie w komentarzach. I oczywiście moja ulubiona część Wrestling News. Zagadka na dziś. Tu, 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 proszę o werble. Kto był w main evencie WrestleMania pierwszej? Dwóch zawodników. Mam nadzieję, że o tym wiecie i czekam na odpowiedzi w komentarzach. A ja już się z wami, proszę państwa, żegnam. Cześć!